Looking back at the good times before it all went down. Climbed right up on the hillside, a different view of my life.
Cześć wszystkim, z tej strony Emilia Jurek. Witam Was w cotygodniowym odcinku na moim kanale i dzisiaj zapraszam na pierwsze wrażenie oraz test na żywo nowych, przynajmniej dla mnie, kosmetyków marki Max Factor. Konkretnie będą to podkład oraz korektor z linii Facefinity. Przyznam Wam się szczerze, że produktów marki Max Factor w swoim życiu przetestowałam tak mało, że mogłabym je policzyć na palcach jednej ręki. Nie wiem, ale zawsze ich szafa jest mi jakoś nie po drodze, kiedy szukam w drogerii czegoś do makijażu, więc tym bardziej jestem ciekawa, jak to wypadnie. W dalszej części filmu pokażę Wam nie tylko moją pierwszą aplikację i pierwsze wrażenie, ale zabiorę też ze sobą aparat na resztę dnia, żebyśmy razem mogli sobie poobserwować i przeanalizować, jak te produkty zachowują się na mojej skórze wraz z upływem czasu. Zanim jednak do tego przejdziemy, to przypomnę Wam jeszcze szybciutko o subskrybowaniu kanału, wciśnięciu dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o kolejnych nowych filmach, a staram się, żeby jeden filmik w tygodniu zawsze się pojawiał i będzie mi też bardzo miło, jeśli po obejrzeniu dzisiejszego odcinka zostawicie pod nim kciuki w górę. Teraz już, żeby nie przedłużać dalej, zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od przeanalizowania obietnic producenta, bo zgodzicie się chyba ze mną, że warto sprawdzić, czy to, co będzie się działo z podkładem na mojej twarzy przez resztę dnia, ma pokrycie z tym, co obiecuje nam producent. A więc mamy tutaj podkład o przedłużonej trwałości, który ma być odporny na ścieranie, a także wybłyszczanie się w ciągu dnia. Także mam prawo oczekiwać, że przez resztę dnia moja skóra będzie wyglądała perfekcyjnie i idealnie. Jest to podkład trzy w jednym, a więc mamy tutaj bazę, korektor i podkład w jakby jednym produkcie. Natomiast trochę tego nie rozumiem, bo z tej samej linii został wypuszczony jednak korektor, także um, wnioskuję, że po prostu jest to podkład o wysokim stopniu krycia. Został też wzbogacony o taką technologię Flexi Hold i to jest technologia, która mm, ma być odpowiedzialna za to, aby podkład idealnie stopił się z moją skórą i pracował z mimiką mojej twarzy w ciągu dnia. A więc nie zbierał się na przykład w załamaniach czy w zmarszczkach, tylko po prostu y, był taki elastyczny, ale jednocześnie mamy tutaj tę przedłużoną trwałość i idealne stopienie się z moją skórą. No i jeszcze takim taką ważną informacją będzie ten S P F dwadzieścia, a więc mamy tutaj dosyć fajną, taką miejską, powiedziałabym, ochronę przeciwsłoneczną. Natomiast pamiętajcie, że nadal jest to ochrona tylko i wyłącznie przed promieniowaniem U V B, które jest mniej, mniej szkodliwe dla naszej skóry. Więc koniecznie pod ten podkład musimy zastosować jakąś ochronę przed promieniowaniem U V A. Przechodzę teraz do aplikacji i pomieszam sobie jeden do jeden dwa odcienie, ponieważ ten boję się, że będzie troszkę za ciemny, a ten z kolei jest za jasny, ale ma bardzo ładny żółty pigment i jest to trzydzieści trzy i siedemdziesiąt Warm Sand. Będę go nakładała standardowo gąbeczką, tak jak nakładam wszystkie moje podkłady i zaczynam sobie od centralnej części twarzy.
Before it all went down,
Tutaj mam sporo naczynek i jestem ciekawa, czy on faktycznie je przykryje.
a different view of my life. You left me running on and on.
Podoba mi się, słuchajcie, że ten podkład praktycznie nie ma zapachu. Jest bardzo leciutko perfumowany. Wyczuwam jakąś tam pudrową nutę, ale naprawdę minimalną. Widzę teraz w podglądzie, że kolor wyszedł dosyć jasny, natomiast wyrównam to sobie później bronzerem. Natomiast na dzień dzisiejszy mogłabym śmiało używać tylko i wyłącznie tego ciemniejszego odcienia, czyli Warm Sand numer siedemdziesiąt. I takie szybkie um, podsumowanie, przeanalizowanie, zanim nałożę korektor i resztę makijażu. Na tę chwilę podkład jest niewyczuwalny i ultra leciutki na skórze. Ja nie czuję, żebym nałożyła na nią coś więcej niż tylko pielęgnację. Bardzo dobrze mi się go rozprowadzało za pomocą gąbeczki. Aplikacja jest bardzo szybka i taka równa. Naprawdę widzę, że ta cera została ujednolicona, nigdzie nie mam więcej produktu ani mniej. Podkład ładnie stopił się ze skórą, nie wszedł w pory, natomiast to, do czego mogłabym się przyczepić, to jest stopień krycia. Według mnie jest to krycie średnie. Widzę, że przebijają mi jednak te naczynka wokół nosa i generalnie mam skłonność do zaczerwieniania się właśnie tutaj na policzkach przy nosie i w podglądzie też to widzę, że jednak no, nie jest to wszystko takie, wiecie, płaskie i równe, tylko coś tam prześwituje spod spodu. Dla mnie jest to akurat plus, bo ja nie lubię mieć właśnie takiej szpachli na twarzy, ale biorąc pod, biorąc pod uwagę obietnicę producenta, no to mamy już pierwszą rzecz, która nie do końca według mnie się zgadza. Przejdziemy sobie teraz do aplikacji korektora pod oczy i na centralną część twarzy. Facefinity All Day Flawless Concealer.
I jest to podkład o przedłużonej trwałości, wysokim stopniu krycia, wzbogacony o tę technologię Flexi Hold, która ma zapobiegać zbieraniu się korektora w załamaniach czy zmarszczkach, tak jak w przypadku podkładu. I wymieszam ze sobą dwa odcienie, numer zero dwadzieścia i zero trzydzieści. Dalej rozprowadzam gąbeczką. Już widzę, że trzeba z nim dosyć szybko pracować, bo naprawdę zastyga. I jak już nałożymy go w jakieś miejsce, to od razu właściwie powinniśmy przejść do rozcierania. Zobaczymy, jak pod tym drugim okiem. O, widzicie? Tutaj już ta kropeczka zastygła. Więc lepiej na pewno byłoby zaaplikować go najpierw pod jedno oko, rozetrzeć pod drugie oko i tak wiecie, partia po partii. Powiem Wam szczerze, że ten korektor zrobił na mnie naprawdę, ale to naprawdę dobre wrażenie. I pierwsze skojarzenie po jego aplikacji było takie, że jest łudząco podobny do mojego ukochanego drogeryjnego korektora, czyli Maybelline Instant Anti-Age. Pod okiem zachowują się i wyglądają niemalże identycznie. Hmm, przypuszczam, że gdybym pod jedno oko nałożyła Maybelline, a pod drugie Max Factora, to nie byłabym w stanie odróżnić, um, który to który tak naprawdę. Przynajmniej teraz. Zobaczymy jeszcze, jak będzie zachowywał się w trakcie dnia. Natomiast na tę chwilę to nadal nie mam niczego przypudrowanego, a minęło już ładnych pięć minut i nic nie zebrało mi się pod okiem. Szczerze mówiąc, wykończenie całego makijażu jest tak ładne, takie naturalne, że aż szkoda mi tego przypudrowywać, ale chcę, żeby było uczciwie i przypudruję to wszystko tak, jak zawsze wykonuję dzienny makijaż. Natomiast jedyna rzecz, jakiej czepiałabym się na ten moment, to jest nadal to krycie. To krycie nie jest pełne. Tutaj zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie, ale prześwituje mi taka mała czerwona plamka jeszcze po wczorajszym oczyszczaniu, które miałam. Także krycie według mnie obu produktów jest naprawdę średnie, ale tak jak wspomniałam wcześniej, według mnie jest to plus. Ja lubię, jak coś spod spodu po prostu z naszej skóry przebija przez makijaż, jak to nie jest takie spłycone, tylko coś się dzieje i wyglądamy ostatecznie naturalnie. Ja lubię bardzo produkty, które wyglądają jak nasza druga skóra i tak czuję się w tym, co do tej pory nałożyłam. Dobra, dosyć gadania, przejdę do zagruntowania całości sprawdzonym już przeze mnie, prze, przeze mnie pudrem Fenty Beauty w kolorze Butter. Ja go nakładam zarówno na całą twarz, jak i pod oczy.
Place we could be. Yeah, yeah, yeah.
Oh, what a hopeless place that we're in. But I'm your liability. I know you are my, my liability. Yeah, I, I know you are my, my liability. Oh, what a hopeless case we could be. Yeah, yeah.
Tak prezentuje się, kochani, mój dzisiejszy makijaż dzienny z nowym podkładem i korektorem marki Max Factor. Lecę teraz na miasto pozałatwiać kilka spraw, później do pracy, ale zabieram ze sobą aparat i będę dawała na bieżąco znać, jak te produkty zachowują się i sprawdzają na mojej twarzy. Także do zobaczenia. Ok, kochani, mamy godzinę piętnastą pięćdziesiąt, a więc od aplikacji podkładu minęły już prawie cztery godziny i powiem Wam, że jak patrzę w lustro, to wygląda to cały czas idealnie i nieskazitelnie. Ten makijaż wygląda, jakbym nałożyła go pięć minut temu, także nie robię jeszcze żadnej poprawki. Jestem w szoku, bo zazwyczaj od nałożenia podkładu po trzech godzinach muszę wykonać pierwszą poprawkę, a przynajmniej ściągnąć nadmiar sebum z twarzy, a tutaj naprawdę nie zrobiłabym i nie poprawiła w tym momencie nic. Także lecę do pracy, bo właśnie się spóźniam <laughs> i widzimy się za parę godzin. Mamy godzinę mniej więcej osiemnastą trzydzieści, a więc minęło sześć i pół godziny od aplikacji podkładu i powiem Wam, że na dobrą sprawę dopiero teraz zaczęło się coś dziać, ale niewiele, bo tylko zaczęłam się świecić w centralnej części twarzy, co jest absolutnie normalne przy moim typie cery, a mam cerę mieszaną. Szczerze mówiąc, ten wynik jest bardzo dobry jak na taki podkład drogeryjny. Zazwyczaj, tak jak powiedziałam Wam w wcześniejszym wejściu, zaczynam się świecić dużo, dużo wcześniej. I teraz tak naprawdę myślę, że wystarczyłoby wziąć jakąś bibułkę matującą, zebrać sobie ten nadmiar sebum i nie musiałabym nawet tego przypudrowywać. W pozostałych miejscach wydaje mi się, że dalej podkład wygląda nieskazitelnie, także to jest stan na godzinę osiemnastą trzydzieści i zobaczymy, co będzie działo się wieczorem. Zapraszam Was na szybkie podsumowanie. Niestety muszę już zmyć ten makijaż, bo za chwileczkę lecę na basen, a tej próby z pewnością by nie przetrwał. W każdym razie mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści, a więc od aplikacji podkładu minęło dziewięć i pół godziny, także myślę, że śmiało możemy założyć, że mniej więcej tyle każda z Was będzie go na sobie miała. W każdym razie to, co teraz widzicie, to jest makijaż totalnie bez poprawek, także ja teraz odcisnę sobie nadmiar sebum, bo jak widzicie, świecę się w centralnej części twarzy. Użyję do tego takiego rozwarstwionego papieru toaletowego, bo nie mam niestety bibułek matujących.
I zaraz Wam się pokażę. Tak prezentuje się mój makijaż po ponad dziewięciogodzinnym teście i jednej poprawce polegającej na odciśnięciu nadmiaru sebum na płatku papieru toaletowego. Jeśli chodzi o podkład, to tak naprawdę dałabym mu w skali od jeden do dziesięciu taką solidną ósemkę. Nadal czepiałabym się tego, że krycie nie jest zgodne z obietnicami producenta, bo według mnie jest średnie, aczkolwiek dla mnie to jest większy plus niż gdyby miał pełne. I moja skóra się wyświeciła, co też jest niezgodne z obietnicami producenta, ponieważ gwarantuje nam niewyświecanie się i nie ścieranie tego podkładu przez cały czas noszenia. Natomiast ja znam swoją skórę i jakby brałam to na poprawkę. Nie ma podkładu, którego nie muszę poprawiać w ciągu chociażby dwunastu godzin noszenia, tym bardziej w takie dni jak dzisiaj, a dzisiaj piłam tylko kawę i dwie szklanki wody. Proszę nie bierzcie ze mnie przykładu, ale ja też mam czasem takie dni w natłoku obowiązków i w takich momentach po prostu ta skóra wydziela jeszcze więcej łoju, także to, że ten podkład sobie dzisiaj tak ładnie poradził, bo wygląda jak na dziewięć godzin naprawdę nieźle, to jest ogromny sukces. Faktycznie on nigdzie się nie zebrał, ani w zmarszczkach czoła, ani w bruździe nosowo-wargowej. Trzyma się bardzo dobrze twarzy, cały czas świetnie jest z nią stopiony, natomiast pomiędzy szóstą a dziewiątą godziną noszenia zauważyłam, że em, troszkę bardziej są widoczne jakby pory i nierówności na mojej skórze. Nie wiem, czy to jest tylko takie, wiecie, moje wrażenie, czy to jest dla Was bardzo widoczne, ale ja jak patrzę na siebie mm, z bliska w lusterku, to jestem w stanie coś takiego wychwycić. Nie jest to jakieś tragiczne, umówmy się, ale po prostu wyglądam na... Um, wygląda ten makijaż y, mniej świeżo, o może tak. Może gdybym to przypudrowała, a to nie ma w tym momencie sensu, bo po prostu zaraz idę na basen i będę musiała wszystko zmyć, to wyglądałoby to lepiej. Mm, aczkolwiek naprawdę ten podkład jest bardzo, bardzo poprawny, nawet dobry bym powiedziała. Co do korektora, to y, jemu nie mam nic do za- zarzucenia. On ma u mnie dziesięć na dziesięć, wygląda dla mnie tak samo jak wtedy, kiedy go e, zaaplikowałam. Nigdzie się nie zebrał, cały czas ma takie średnie, fajne krycie. Bardzo ładnie wygląda pod okiem. No naprawdę dla mnie jest rewelacyjny. I to by było zakończenie tego krótkiego podsumowania. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie proszę o łapkach w górę. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach pod filmem, czy testowałyście produkty, które Wam dzisiaj zaprezentowałam i czy może polecacie jakieś jeszcze do wypróbowania, na przykład marki Max Factor. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i Wasz poświęcony czas i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!